Izabela, który dzisiaj?
dwudziestego siódmego marca.
A co ty robisz?
Ej, właśnie sobie tak myślę, że pójdę jednak na tę galę w poniedziałek w białym garniturze, bo skonsultowałam też z projektantką, która tworzy biżuterię i powiedziała, że właśnie specjalnie zrobi dla mnie do tego białego outfitu, zrobi specjalnie biżuterię. Ja jeszcze tylko nie wiem, czy właśnie iść w tej koszuli, to zobaczę, jak biżuteria przyjdzie do mnie, czy iść bardziej w takim y, topie.
Mi się bardziej podoba koszula.
Mnie też, bo ten top nawet...
A ten top to możesz wyrzucić.
No ten top, słuchajcie, przy... ale nie, poczekaj, bo ale on jest biały, on generalnie jest, ale on przy takiej bieli to on nie jest.
Wyrzuć, proszę cię, wyrzuć. Wyrzuć, to nie jest biały. Tutaj ja widzę trzy kolory białego. No najbardziej biały jest ten top, który bym wyrzucił.
No.
E, najładniejsze białe jest to e, ta bluzka, ale mi się podoba ten biały, taki biały, nie biały tego garnituru, bo on nie jest biały, ale jest piękny.
Bardzo ładny, nie? Piękny. Ale teraz chciałam jeszcze coś tylko rzec, że właśnie zobaczcie, jak Mirela tworzy dla mnie tę biżuterię.
A jaka to będzie biżuteria?
Zobaczcie.